Uwaga! Niniejszy film jest w pewnym rodzaju specjalem. Będzie w podobnym stylu co poprzednie odsłony, w ramach podziękowania oraz upamiętnienia momentów z czasów kwarantanny, gdzie każdy ten czas spędzał wspólnie z innymi na wyższym poziomie zabawy. Pokażmy jeszcze raz, że gry to nie wszystko, to ludzie robią w większości robotę.
A ty masz, Borek, co, Futo GTX?
Ty.
No.
Ten Mercedes od Freeza w sumie
Niezłe mu wybrałeś, no.
To elegancka fura.
niezły.
Bo to wiesz, małe, kompaktowe, żebyś się wszędzie zmieścił. O, Borek, i wiesz, co sobie właśnie zjem?
Wiem, uznałem, że ale mu zrobię, go stroluję, jak wjadę w niego, tylko zapomniałem, że on jedzie Batmobilem.
No chyba klasycznie chyba, nie?
Pomarańcze na święta?
Paczka Haribo.
O, dobra, czekam.
Ale ta duża, ta taka plastikowa, nie?
Ale Haribo są chujowe, w chuj.
Dobra, nie wiem, kto go tam rozjechał, ale dzięki.
<laughs> Pasta o Haribo bez cukru.
Ale nie wiem, Haribo najgorsze żelki, one są twarde, je trzeba mielić i mielić.
No, szczerze, Haribo są tak overrated.
Rel.
No ale bo wy kupujecie to normalne.
No ale pikobale tylko są jadalne z Haribo.
Nie, bo Haribo są dobre, tylko trzeba kupić wegańskie.
Jak się używa boosta w tym aucie?
E.
E.
Dzięki.
Serio. Kup se kiedyś wegańskie, to są totalnie inne żelki.
<laughs>
Żyje.
Ale czekaj, a to wegańskie nie mają żelatyny, czy jak?
Nie no, kogo ja będę oszukiwał, nikt tutaj nie przyszedł zobaczyć normalny gameplay, polećmy klasyczkiem i pokażmy to w poprawny sposób.
Wyprzedzam cię, bo jesteś za wolno. O kurde.
<laughs> To wyprzedzaj mnie, no.
Spokojnie. U jego.
Bez koła se pojedziesz raczej.
<laughs> Co ci się dzieje? Co to jest? Czemu ty kół nie masz?
Bez kółek jedzie.
Nie, nie mam customa, bo wyłączyłem customy.
<laughs>
<laughs> Dobre, co?
No.
O, ja żyję.
Nie.
<laughs> Jak spierdala. <laughs>
<laughs> Ja wiem, co to potrafi.
Power metal. Skurwy synu. O kurwa.
Go zatrzymałem w miejscu.
To i to RPF działają na online.
Kurwa no.
O, o! O!
Suń się.
O, o!
Nie, nie, nie.
FT-sik, FT-sik, FT-sik.
Nie!
Nie, teraz tego, teraz tego, teraz
Nie!
O
tego.
Wy kurwy
kurwa.
<laughs> Teraz tego.
jebane!
Nie no proszę, ja chcę tylko checkpoint zahaczyć, proszę.
<laughs> No to nie.
Proszę, mordeczki, proszę. Ja pierdolę.
Ale ten Dune nie ma masy w ogóle. Pa.
To nie.
<laughs> O
O kurde. Ten Dune nie ma masy w ogóle, o nie.
Wyląduję. Wyląduję.
Orek teraz, Redemption teraz masz.
O, ale się zjebałem. No, pojebane, to jest pojebane.
Czym ja kurwa jadę?
O kur...
O kurde.
Co?
Lepszy.
Siema.
Co tu się stało?
O kurde. Nie, nie rób tego.
Nie, nie rób tego. Oj, nie udało mi się.
No to jedź kurwa, szybciej.
Schumacher na prowadzeniu.
Szybciej, szybciej Schumacher.
Verstappen ma problemy.
No.
<laughs>
Ale to ma VMAX.
To jak Honda brzmi.
W sumie.
A jesteś Ezem, ja pierdolę. <laughs> Powodzenia. O.
O kurde.
<laughs>
Dobrze się zaczęło, dobrze się zaczęło.
Pęd na fojcie.
O,
No e.
Zaczyna się dobrze.
to jest ze skokami. O Boże.
O Boże, się zestram zaraz.
O tak.
Ja pierdolę.
<laughs>
Dobra, jeszcze jest git, bo dotykam oponami.
Byle nie na dach.
No.
Nie!
Oj chuj.
Ej, dobra, ja mam...
Jak ja lecę w ogóle.
Tak.
Jeszcze mi killa zaliczyło. Czekajcie. Halo?
<laughs> Halo?
Halo, chcę rozmawiać z dziadkiem!
Yeah! Zajebałem go!
Dziadek! Do ciebie mnóstwo zagadek!
Czekajcie. Halo?
O kurwa, ale banger teraz będzie.
O kurde.
<laughs>
Dobra, wracając. Jeszcze dzisiaj sprzedawałem białasą meble i pierwszy raz byłem kurwa w takim.
Meble Fojcik.
Ale jakby ja rozumiem, można się cieszyć z tych mebli, ale oni się nad nimi spuszczali. To było dla mnie kurwa szok jakiś, nie? Mieliście tak.
No, Cweldosz.
<laughs> Cweldosz. Roast Cweldorza.
To z cwelem wojuje, cwolo w oginie. Ja wam nie dam.
Ej, pamiętacie, że mieliśmy serwer w Minecrafcie w sumie?
Ej no.
Fajnie było.
<laughs>
2
Pamiętam, wydałem 100 zł na to, żeby pograć z wami chyba
Było tak. <laughs> Bez kitu było tak.
najlepszy dzień życia, o kurwa, o kurwa.
Ej, koleso mi ujebał Rikowski.
120. Jak niby?
Wyjebali mi koleso.
No, nie wiem, ale nie mam kolesa z tyłu.
Podaj piwo.
Podaj piwo. Nie rozpoznawać. Nie, Riku. O.
Nie chciałem wyjeżdżać z tej dziury, było mi tam dobrze.
Aha, no i czwarte miejsce teraz zajmę. Dzięki, Rico. Ale debil. <laughs> Halo? Jest młody kordel.
Aha, chciałem zrobić screena, nie? I mi wyjebało alt taba.
I se włożyłeś palca w dupę, ci się spodobało.
<laughs> Nie, spadnę!
<laughs> A ja nie.
<laughs>
Kto jest drugi?
Ja.
Twój stary.
Okej.
Nie, to mój stary był pierwszy.
<laughs>
Ja byłem drugi.
O kurde.
Wow! Ej, tylko dopiero teraz?
No ja nigdy nie dojadę, nie.
<laughs> Avocados from Mexico.
Friszowa kotu.
<laughs> Fresh avocado. Avocados from Mexico.
Git, no.
Ej, dobra, wykręciłem.
No.
Pędza w Czernobogu, kurwa. Ja pierdolę.
A przytrzymaj hat, to się to zbustuje do góry.
Mhm, wiesz. Ja się nie dam, kurwa.
Mhm.
Ty myślisz, że ja tu nie jeździłem?
No, się nie dasz.
Jedź, jedź się środkiem.
O kurde!
Ominąłem ich!
No, macie boosta.
No, zmienicie koło.
Nie.
O, ja też naprawdę?
Nie, Jadosz na E masz boosta.
Kurwa, poleciałem.
No kurwa.
<laughs> Nie.
Kto mi to zrobił?
Nie równie dobrze można jechać tyłem, kurwa.
Hold up.
<laughs> Dzięki, Riku.
Hold up, hold up. Mam to.
Zaraz wyjebany.
Dużo mi to nie zmieniło, dalej jadę 2 na godzinę.
Kurwa.
Do przodu.
Kupujemy go!
Phantom Edge.
Widmowa krawędź.
Jak? Zimowa?
Fantom.
Zimowa krawędź.
Widmowa krawędź, ty kurwa, fantom.
Jaka zimowa?
Debilu.
Twoja stara.
Jaka? Ej, Jadosz, ale zimowa to by winter musiało być.
O Jezus, Bricade'em jedziemy.
Fantom, widmowa, kurwa, fantom. Nie winter, kurwa.
Jaka zimowa? Czemu Jadosz się utopił?
Się naoglądał Aquamana.
<laughs>
Ale Aquaman nie o termowizyjnych.
To nie wiem.
No patrz, co ten debil robi, patrz, kurwa.
O Maciek.
A ja na którymś nie można strzelać.
Ej, ale teamowo! Jesteśmy w teamie! O ty kurwo. No to teraz masz przejebane.
Jakim teamie, kurwa?
No Bubsów
O, Maciek, Maciek!
O!
chuja robi.
Nie! O!
O. Ale kurwa.
O kurde, ja się zgubiłem.
Od nowa jedź.
No to czekaj na mnie, tak?
No, spierdalaj.
Oho!
Czemu nie działa pistolet na wodę?
A jak pojechałem jak mężczyzna na czołówkę, a ty jak kurwa, tak?
No, <laughs> jak kurwa do dziury wpadłeś, a nie mężczyzna.
Chciałem na krawędzi przelecieć.
O kurwa, czołg. Boże, jaka zabawa, nigdy już takiej zabawy nie miałem.
Nie. Te dziury są rozjebane tu.
Ja jadę na pierwszej osobie.
<laughs> Ja na tym Brioso. Przecież to jest... O, to.
Co za cwel.
O!
Nie. O.
Pchaj go, pchaj go.
Żeś tam zrobił tym czołgiem.
Żeby się to nie obsrało, co?
O kurwa.
O kurwa.
Szmato.
Nie.
Twoja wina, bo mi pełno dawałeś.
O Boże, dzień zemsty.
Dobra, wyratowane.
Bo.
Matis gameplay.
Trafię, trafię, trafię.
Dobrze.
Kurwa.
Kurwa. Dawaj, <laughs> ramuj go.
Kurwa.
Nie.
S?
Z prawie 10 godzin materiału mamy lekko ponad 10 minut. Szanujmy się, kto oglądałby dłużej face to face z jakimiś tekstami wyrwanymi z kontekstu. Niemniej jednak chciałbym dodać, że nie jesteśmy już tacy młodzi i zabawni jak kiedyś, no i oczywiście brakuje paru osób, które, że tak to ujmę, prowokowałyby 35% śmiesznych rzeczy. Dochodząc do końca zapraszam na napisy końcowe.
Zamów płytę już teraz. Disco Bartek. Disco DGB 2020.
Kocham ciebie z całych sił, chociaż jestem bardzo słaby. Chciałbym spełnić twoje sny. Moje są puste, większość to koszmary. No mała, dalej, dalej, przybliż tu swoje usta. Pocałuj mnie i przytul i nigdy już nie puszczaj. I całuj jeszcze więcej, ja tylko tego pragnę. Chcę, żebyś mnie kochała, jesteś mym największym skarbem. Dość mam zwycięstw, gdy jesteś przy mnie. Nie chcę czuć bólu, to takie Przykre. Mam dość, mam dość, mam dość, mam dość, mam dość. Dość. I nigdy więcej nie chcę widzieć twych łez. Od teraz zawsze uśmiechaj się.